Dzień dobry, witajcie kochani.
Dzień dobry, witamy Was serdecznie. Piotr Bereźnicki.
Przemysław Kuniniec w łoży szyderców.
Tak jest, znowu dzisiaj szydzimy troszeczkę spóźnieni, ale jesteśmy, kochani, nie zapominamy o Was.
No przed trzy dni musieliśmy ochłonąć po świętowaniu, więc
Tak, tak.
proszę nam wybaczyć i po tym świętowaniu okazało się, że za bardzo narozrabiałem i Przemysław postanowił dzisiaj, że będzie mnie uczył prawa.
Będę. Piotr narozrabiał, kochani, swoje czterdzieste czwarte urodziny, które, które wspominamy bardzo, bardzo miło. Odwiedziło nas mnóstwo osób. To było naprawdę miłe i, i, i fajne, że, że tak to się potoczyło.
Tak, widzów Daniela Magicala, któremu bardzo dziękujemy.
Oczywiście.
Link na czacie, wejdźcie tam łapkę.
Są tutaj elementy, które nie pracują.
Dobijamy tysiąc łapek mu, w sensie, no nie wiem jak pan imię, no kanał Open Mind
Próbuję to odświeżyć.
Tylko a dużo tego, bo chyba to będziemy puszczać po kolei, no.
Polska. Piotr, Peter. Dawajcie widzowie, tysiąc łapek dobijamy, tysiąc łapek.
To chcę nadgonić, ale
E, kochani, no więc dzisiaj ma być twarde prawo, lecz prawo, czyli dura lex sed lex.
Najdziwniejsze przepisy prawne w Stanach Zjednoczonych, kochani. Taki artykuł dzisiaj przygotowaliśmy. Ten artykuł został podzielony na kilka kategorii. A to wszystko dzięki stronie focus kropka p l, bo posiłkujemy się właśnie artykułem ze strony Focusa. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy uprzejmie.
Porozmawiamy sobie właśnie o takich najdziwniejszych przepisach prawnych w Stanach Zjednoczonych. Jeśli spodoba Wam się to, to zrobimy też być może takie prawa w Unii Europejskiej. To wszystko zależy od Was. Natomiast dzisiaj zaczynamy właśnie od praw w U S A. Jest to podzielone na kategorie, a więc zaczynamy od kategorii w trosce o zwierzęta. Jesteś gotowy?
O, o tak, to jakiś ekolog, jurysta musiał pisać, słucham.
W Zion w Illinois nie wolno częstować papierosami psów, kotów ani innych zwierząt domowych, Peter. Wyobraź to sobie. Jak to sobie po pracy przyjdziesz i z psem nie zapalisz?
A w ogóle jaka to jest, co to, Malborasa nie dać swojemu owczarkowi niemieckiemu, to jak to jest? Ja nie, ja nie rozumiem, to rzeczywiście. No ale, ale przepraszam, już papierosa nie, ale cygaro i fajkę tak.
Chyba, chyba tu ogólnie chodzi o wyroby tytoniowe, Peter, także z psem tam nie popalisz.
No to nie ma od kogo pożyczać później.
Natomiast, no niestety, no pies cię nie poczęstuje ani ty psa.
No, straszne.
Nas, słuchaj tutaj, na przykład w Tennessee nie wolno łow-, łowić ryb, ale czym? Lasem, Peter, a w Idaho siedząc na grzbiecie wielbłąda. Czaisz to?
Znaczy, znaczy o ile ten wielbłąd...
O ile ten wielbłąd uciekł z cyrku, prawda, bo wcześniej łowił wielbłądy, to może te ryby.
Nie wierzę w to.
Patrz, już powiedziałem wielbłądy, no ale trudno, bo to się można przejęzyczyć przez to wszystko. Nie, no nie wierzę, ale jak znaczy lasem łowić ryby, to musiał być jakiś ekwilibrysta totalny, to ja nie wiem, ale dlaczego?
Nie wolno, nie wolno, pójdziesz za to siedzieć, jeśli spróbujesz. Także nie próbuj, nie myśl, po co to roztrząsać.
A prądem?
Prądem chcesz łowić ryby?
A pro...
Ty kłusowniku, ciebie powinni zamknąć profilaktycznie.
No, przepraszam, to u ciebie na Lubelszczyźnie się tak bawią.
Fajnie, fajnie. Chłopaki wiedzą, co, co dobre.
Tak.
Tylko sobie powinni te klemy pod jajka podczepić, wiesz.
Ale dlaczego nie wolno na wielbłądzie, to ja tego nie rozumiem.
Dobrze, Peter, nie wolno i tyle. Ale wiesz co? W Indianie przestępstwo popełni ten, kto, <laughs> kto pomaluje zająca farbami e, lub w, jaki in, w jakikolwiek inny sposób zmieni jego wygląd.
Lecz to ja, zając poziomka.
Ale to, ale to nie dotyczy zajączka wielkanocnego, bo ja nie wiem tego.
Tam musiały... Peter, tam musiały być takie przypadki, ty pomyśl o tym. Takie przypadki, że...
Nie, no to... Znaczy ja, ja myślę, że ktoś sobie po prostu złapałem zajączka, a to przerobię uszatka sobie na brązowo, bo, bo tak lubię, prawda?
No.
Nie, no to po prostu, ale to, ale to tak, no... Rzeczywiście, no po co przerabiać te biedne zwierzątka?
Przechodzimy do Arizony.
Hmm.
Arizona, Peter. A w Arizonie też słabo, ponieważ osłom nie można spać w wannie, Peter. No. Nie wolno osłom.
<laughs> Znaczy, ale, no ale to nie jeden osioł już w wannie zasnął.
No, no ale tam nie może. I
Szczególnie po imprezie jeden osioł z drugim zasnął. Kiedyś widziałem dwóch osłów, jak spali tak na waleta.
podobne prawo dotyczy Arkansas na przykład. Tam, ta, tyle, że tam nie mogą z, w wannie spać krokodyle. Wiesz, krokodyl wychodzi, pokazujesz mu zapis, proszę wy tego stąd.
Piękny, it's beautiful. O kurwa. Płynie mi do, do... Uciekaj, kurwa, stąd. Get out of here. I gotta move out.
Mamy prawo.
Tak, no gdzie to krokodyl do jacuzzi jeszcze by nam te bąbelki zaszkodziły. No daj spokój, no. Ale słuchajcie, to jest absurd.
Natomiast Peter, w Teksasie prawo zabrania malowania graffiti na krowach. Także też scenę porysujesz.
O, to już, i to już jest przestępstwo, bo biedna krowa Milka była tyle razy malowana. To skandal właśnie i na niebiesko na dodatek.
Tak jest. Bierzemy kolejną kategorię. Ta kategoria jest nazwana z pożytkiem dla instytucji małżeństwa.
O, to dobrze, to ty się ucz, bo ty jesteś stary małżonek już.
I w Virginii, Peter, prawo zakazuje łaskotania kobiet. Jak oni egzekwują to?
Znaczy, ale w ogóle, w ogóle łaskotania wszędzie, czy tylko w wybranych miejscach?
Peter, musiałbyś zadzwonić tam i się zapytać, bo wiesz, ja wiem, że ty lubisz łaskotać kobiety, natomiast gdzie?
Ale tylko w jednym, ale tylko w jednym miejscu.
W jakim?
Nie mogę powiedzieć.
Dobrze, dobrze.
czterdzieści cztery lata, co za człowiek.
Nie no, nie no, ale błagam cię, dlaczego akurat nie wolno łaskotać kobiet, bo co, bo za głośno się śmieją, czy co?
Nie wolno i tyle, no.
O matko, i co jeszcze, nie, czego jeszcze nie wolno?
W Arkansas mąż ma prawo bić żonę, ale nie <laughs> częściej niż raz w miesiącu. Także, kochanie, jutro dwudziesty ósmy, wpierdziel.
Znaczy to...
Rozumiesz?
Ale to co, ale to przed wypłatą, po? Czy co, za zupę, czy po zupie, czy...
Ma prawo i tyle, no.
Ale to, ale to, ale to jak, tylko, tylko raz w miesiącu, tak?
No raz w miesiącu, jak zasłuży, wiesz.
Rozumiem, no tak, rozumiem, no. Ale to jakiś jest wyznacza...
Kretyńskie, kretyńskie prawo, naprawdę
Ale nie, no bo to jest chyba oparte na tak zwanym prawie common law, czyli prawie zwyczajowym.
bardzo dobre prawo zwyczajowe, Peter.
No bardzo tak.
Masz prawo wpieprzyć żonie, bo takie jest prawo. No i trudno.
Ale raz w miesiącu, chamie, żebyś się nie ważył i więcej. Nie no, gratuluję. Skąd ty to wytrzasnąłeś?
No, Focus kropka p l tutaj nam wiadomo.
Znaczy ja rozumiem, ale to naprawdę to drukują w polskich gazetach takie rzeczy?
No tak.
No i... T... <laughs> Tak?
Natomiast to, to jest jeszcze takie uzupełnienie do tego artykułu, że w Los Angeles ograniczeniem w tym względzie jest szerokość skórzanego pasa.
Tak?
Dwa cale, czyli około pięć centymetrów. W przypadku zastosowania szerszego wskazana jest zgoda małżonki. Czyli popatrz,
Kochanie, za cienki, za cienki wziąłeś, za cienki, będzie bolało, za cienki.
jak chcesz grubszy, to żona mówi, no kochanie, weź dzisiaj ten dziesięciocentymetrowy, będzie hardcore.
A to już nie lepiej jakiegoś, ty, ty, ja, nie, ja nie wiem, to oni się tak bawią po prostu, czy...
Nie wiem, Peter, nie wiem jak to nazwać, dla mnie jest to czysta głupota.
No dobrze, no słuchajcie, ja, ja tego słucham z otwartymi ustami, ale...
<laughs> Peter, ale to jest, to musisz posłuchać tego. W Karolinie Południowej żonę można bić tylko w niedzielę i to wyłącznie na schodach gmachu sądu. Wyobraź sobie te kolejki
Przepraszam pana, za czym ta kolejka?
Do ostatniej paróweczki, proszę panią.
E, to już dla mnie nie starczy.
w niedzielę pod gmachem.
Lista, lista jest, gdzie się, gdzie się Johnson pchasz? Gdzie? Teraz ja biję żonę.
Ja pierdzielę.
Ty, ty to robiłeś w przeszłym, w zeszłym tygodniu, gdzie?
Peter, ale myśmy to powinni sprawdzić, bo, bo dla mnie jest to niewiarygodne dosłownie.
Nie, no to są, to są, to, to co czytasz teraz już, to, słuchaj, są takie prawa zwyczajowe, one są oparte na kodeksach handlowych. I to jest prawo zwyczajowe i rzeczywiście sądy okręgowe w Stanach Zjednoczonych to tolerują.
Vermont. Kobietom nie wolno nosić sztucznej szczęki bez pisemnej zgody męża. Rozumiesz?
No gdzie będzie, no gdzie będzie tą klawiaturę pokazywać ludziom i wstyd, a jak jej wypadnie?
Będę w telewizji, proszę pana. Tak, bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę, zaraz włożę.
Mąż się nie zgodzi i, i koniec.
No proszę cię. Ale, ale, ale to wiesz, no to jeszcze żeby moczyła. Ona może nie moczy, żółte to takie pokazuje. To, to. Ja przynajmniej jestem szczerbaty, bo w komentarzach było, że czemu taki szczerbaty się pokazuje, ale ja przynajmniej mam, mam zgodę. Swoją własną, dziękuję.
Przechodzimy do następnej kategorii, która ma tutaj swoją nazwę ze względów estetycznych.
Znaczy, to, to nas chyba nie tyczy ta kategoria, bo my to tacy estetyczni jesteśmy. No.
I Piotruś, tutaj lokalne prawo w Carrizo w, w stanie Nowy Meksyk <laughs> zabrania kobie, kobietom pokazywania się w miejscach publicznych z nieogoloną twarzą i owłosionymi nogami.
No gdzie, no właśnie, gdzie to, to... Gillette i się golić na twarzy, no. A nie te wąsy takie jakieś takie do pasa są, no naprawdę. Znaczy to nieogolone nogi to tak wygląda to obleśnie. Pończochy się rwą. Ble.
W Arkansas prawo nie pozwala dyrektorom szkół zwiększenia pensji nauczycielom, którzy noszą fryzurę na pazia, Peter. Ty masz, no nie wiem, ja wiem jaką ty masz, nie?
A jaka to jest na a jaka to jest na pazia?
Ty masz na, na mnicha.
A na pazia jak jest, bo nie wiem, to...
Na pazia to chyba taki tutaj jesteś ścięty po bokach. Ja nie wiem właśnie, co to jest na pazia, no.
Na pazia, znaczy, kto kogo na pazia, znaczy...
To to zialezi.
<laughs> Od tego, czemu, no ja rozumiem, no to...
No.
To, to taki przyjdzie i się napazia, no to dlatego nie dostaje za to, że się napaział. Znaczy, zrobił się napazia, no rozumiem, taka zabawa semantyczna, no to, to jest niewiarygodne, ale to, ty, to ciekawe jakby to było, gdybym ja się pokazał rzeczywiście i łamał prawo. Za to są mandaty?
Spróbuj. Spróbuj.
Ciekawe.
W Tombstone w Arizonie prawo zakazuje śmiania się z otwartymi ustami w przypadku widocznych braków w uzębieniu.
To, to, to specjalnie to wybrałeś, tak? Dla mnie, tak?
Tak, Peter, nie, nie posmałbyś się tam, nie posmał.
<laughs> Co ty, bo to wiesz, no, ale to dlatego, że...
Nie no, ty braków nie masz w uzębieniu, ja tam zaglądałem ci w paszczu, jest okej.
O. Co ty, co ty ludziom opowiadasz, że ty mi w paszczę zaglądałeś? No jak to teraz...
No nieraz jak ziewasz człowieku jak hipopotam, to widać, kurde, pięty spod spodu.
Nie no, słuchaj, no to jest rzeczywiście kwestia może estetyczna. Może oni chcą uchronić, żeby tam jakaś osa nie wleciała przez te szpary w zębach. Może. Ale słuchajcie, to jest niewiarygodne, co on czyta po prostu. To jest jakieś odjechane totalnie.
Następna kategoria, Piotruś, to w obronie moralności.
Mhm. A cóż to znaczy w obronie moralności?
A na przykład to, że w stanie Waszyngton dozwolona jest, dozwolone jest współżycie płciowe jedynie w pozycji misjonarskiej. I co ty na to?
A to, a to mnie kręgosłup boli, to ja nie dałbym rady. Nie, nie, no to, to, ale to, to, to naprawdę to jest dyskryminacja osób leżących, no.
To jest nic, Peter, bo w Daytona Beach na Florydzie prawo zabrania molestowania seksualnego kontenerów na śmieci. I se ne porucha. <laughs>
To znaczy co, jak, jak rusza klapką, to co, śmietnik się jakoś pod...
No, <laughs> ta, tam se ne poruszasz.
Ale co, że kla... klapką, czy, czy co, czy się go po kółeczku tam smyra?
Nie wiem, nie próbowałem, nie wypowiadam się, nie znam.
Znaczy, wiesz co, ale to... Ale to ja mam nadzieję, że to są specjalne śmietniki dla potrzebujących, co się ocierają na przykład. Nie wiem, no to tak tylko, tak tylko sobie powiedziałem, może są strefy takie, o, otrzyj się o swój śmietnik na przykład.
Natomiast w dwa tysiące pierwszym roku Senat stanu Karolina Północna wydał dekret, który zabrania przeklinania w obecności osoby zmarłej. No bo wiesz, no, no już zmarł, to dać mu spokój, nie, nie, nie wyklinać chłopa.
Orzesz do diabła. No tak, a, ale ja wiem czego, dlaczego tak jest, wiesz.
Mhm.
Przypuszczam, że jak się arczyście przeklniesz i zmarły się obudzi, a już testament zostawił, to daj se spokój, no. Są takie przypadki, że zmarły się budzi. Ty se tam zaklniesz się arczyście, taki krewny się obudzi i powie, a to tak, ledwo tylko o prawie już ostygłem, a ty już zaczynasz, prawda? To szczególnie u tych religijnych, tak.
Piotruś, przechodźmy, przechodzimy płynnie tutaj do następnej kategorii. Żeby żyło się bezpieczniej.
Komu?
Nam wszystkim. Nam wszystkim w U S A.
Aha, no i żeby, i żeby Polska rosła w siłę, jeszcze tylko brakuje hymnu.
No jaka Polska, tutaj mówimy o, o, o U S A.
Ale to, to, to co ty, przecież U S A zbudowali sami Polacy, to daj sobie spokój.
Wiem, ale w Maryland, Peter, nie wolno wyrzucać z drugiego piętra budynku płonących snopków siana. O innych piętrach ani słowa, więc chyba można. Nie, nie wiem.
Znaczy nie, no co to, bo to słuchaj, tam, tam to jest stan rolniczy, niektórzy idą na te pola, prawda, buszują w zbożu i dlatego potem sobie wyciągają to z butów, z ubrań. Słyszałeś o buszującym zbożu, czy nie?
Tak, tak.
No to oni tam buszują, potem im to zostaje i to się nazywa płomienna miłość. No, że też, że też te władze są nieczułe, prawda?
A czekaj, bo tu mam coś świetnego.
No mów.
<clears throat> Uwaga. Włodarze stanu Teksas ustanowili niedawno genialne w swojej prostocie prawo, Piotruś.
O proszę.
które wymaga od przestępcy, by ten najpóźniej dwadzieścia cztery godziny przed napadem uprzedził ofiarę o swoich zamiarach.
Hm.
Rozumiesz?
To znaczy tak, dzwonię, no dzień dobry, ja chciałem panią napaść, halo.
Dzwonisz, yy, powiedz, tak,
A kto przy telefonie? Słuchaj, jest Stachu w domu? Nie ma. Kurwa, jego mać.
ma pani dwadzieścia cztery godziny i zaraz będę.
A, a, a potem już tylko łomem, tak?
No dokładnie, ale uprzedzisz, uprzedzisz, będzie elegancko.
Ty, słuchaj, to my tam musimy pojechać. Będziemy sobie spokojnie napadać, nikogo nie będzie w domu, bo uprzedzaliśmy, czy nie? No.
Tak, a mówiłem, uprzedzałem, po co, po co zostawać w chacie?
To... Tak, po, po co, po co zostawać w domu, po co się narażać, prawda?
Następna kategoria, Piotruś, to dla dobra ogółu i świętego spokoju.
No to znaczy tak jak z teściową mniej więcej.
Mam dla ciebie smutną wiadomość, bo jeśli mieszkałbyś kiedyś na Florydzie i posiadał słonia, to chcąc go uwiązać, no słonia, i chciałbyś go uwiązać do parkometru, to niestety musisz uiścić opłatę taką samą jak za samochód.
Co? No.
To jest niewiarygodne i niesprawiedliwe.
Ale nie, zaraz. Znaczy co, idę sobie swoim własnym słoniem, trzymam go za trąbę. Ty poczekaj tutaj. Rzucę monetę za ciebie, tylko tu stój. No.
Dokładnie, dokładnie.
Ale to, to jest nie... Jak to? To jest bardzo sprawiedliwe, gdybyś na przykład miał płacić od wagi. To ty wiesz, ile ty byś zapłacił? To wszyscy kupujmy słonie zamiast samochodów.
Oczywiście, ja polecam.
No, jaka oszczędność, wow. Tak?
Przejdźmy do ostatniej kategorii, która się nazywa z korzyścią dla zdrowia.
Ale psychicznego chyba, po tym co usłyszałem, to już jedynie mi zdrowie psychiczne zostało.
Na Alasce prawo zabrania uprawiania seksu w samochodzie lub przyczepie, jeśli temperatura na zewnątrz jest poniżej dwudziestu pięciu stopni.
No to daj spokój, zamiast sobie pobiegać nago i, i robić krioterapię, to oni sobie tam po prostu będą się spółkować w tych naczepach.
Peter,
No proszę.
czy ty wiesz, jak, jak imponderabilia zachowują się podczas zimnej pogody?
Ty nie masz z tym problemu, bo one są tak małe, że jak się skurczą, to...
U mnie są małe, zgadza się, u ciebie wklęśnięte, Peter, także ty, ty czujesz w żołądku.
Nie, ale nie, no ale słuchajcie. Mhm. Ale słuchaj, to daj spokój, no, żeby seks uprawiać, jak jest tak, taka temperatura.
No trudno, jest zabronione. I, i oni co? Oni, wiesz, jesteś już z swo-, swoją ukochaną, a nagle pan <laughs> urzędnik z pirometrem wpada i mierzy dwadzieścia cztery i trzy, poczekam jeszcze chwilę.
Tak, dokładnie. Co? <laughs> Tak jest. Co, co to ma znaczyć w ogóle? Widzicie państwo, jaka jest temperatura? Są przepisy, są. Co z tego, że się panu skurcz, yy, skurcze pana łapią?
<laughs>
Co, co mnie to obchodzi?
Piotruś, na Hawajach na przykład nie wolno wkładać sobie do uszu monet.
Nie, no słuchaj,
O, tu jest dobre. Stan Vermont, kurczę, brawo wy. Oraz na Florydzie przepisy zabraniają <laughs> gwizdania pod wodą. Popatrz, ktoś próbował i pewnie nie wypłynął.
ale to proszę cię, to, to, to człowiek chce sobie bąbelki popuszczać troszkę, troszkę sobie pogwizdać, na przykład, nie wiem, glory, glory, aleluja, a tu nagle jakiś facet mu mówi, że gwizdać pod wodą nie wolno. A to do tych monet w uszach, to wiesz, no wyobraź sobie, jak człowiek by sobie próbował włożyć taką pięciocentówkę do uszu, no.
No nie wiem, no widziałem, jak ty wkładałeś sobie do nosa, ale do uszu jeszcze nie.
Ale to proszę cię, to, to wiesz, dlaczego nie wolno wkładać sobie monet do uszu?
Dlaczego?
Człowieku, no przecież wyobrażasz sobie, bo tam jest wizerunek na przykład,
Aha, no o to chodzi, dobra.
zrozum, no i potem co?
No tak.
Chciałem, żeby, chciałem, chciałem zobaczyć prezydenta w Woskowinie, no jak to?
Ostatnia taka ciekawostka. Na Florydzie grozi grzywna za zaśnięcie u fryzjera z głową w koszyku suszarki.
<laughs> No słuchaj, no taki baran, nie dość, że się e, prąd zużywa,
Ale eter bym im puszczał, jakbym, ja bym na takich karach zarabiał.
ale to no ty wiesz co, jak ty...
No, no Peter, no zasypia ci, wiesz, ty bierzesz kasę później za to.
Ale ja mam, ja mam też inny pomysł, wiesz co?
No, słucham cię.
Jak oni już tak zasypiają w tych suszarkach, to ja bym im puszczał muzykę ze Star Treka.
<laughs> No dlaczego akurat ze Star Treka?
Słuchaj, taki się budzi i nagle słyszy głos Lorda Vadera, że Imperium kontratakuje, ale byś miał tam po prostu sza...
W Star Treku Lord Vader. Człowieku, zabiją cię, zabiją cię fani e, Gwiezdnych Wojen. To są, to są, oni ze sobą walczą, fani Star Treku i Gwiezdnych Wojen, a ty połączyłeś to ze sobą. To jest mój przyjaciel.
No i teraz mam przek- przechlapane. To widać, że jak, jak to połączyłem teraz, ale mam nadzieję, że on to wytnie. Ja mam nadzieję, że on to wytnie, bo...
Nie, nie, oczywiście, że nie wytnę. Dobrze.
Ale błagam cię, wytnij, ja ci zapłacę.
<laughs> Nie ma, nie ma mowy, stary. Kochani, bo
To miały być Gwiezdne Wojny, błagam. No.
<laughs> on zawsze się wkopie. Ja niestety nie, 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 nie potrafię wycinać tego, Peter. E, także nie ma, nie umie, nie znam się.
Jak to nie? No ale zapłacę ci.
Ale nie ma, ty nie masz tylu pieniędzy, łopie siedem złotych, to wiesz, gdzie se możesz. Po, poza tym okradli nas złodzieje, banda decydentów.
dwanaście ci dam.
Kochani, sześćset złotych wisi nam pewna instytucja. Nieładnie, nieładnie i jeszcze raz nieładnie.
No, bo, bo zrobimy o nich łoże szyderców, jak trzeba będzie.
Jak trzeba będzie, to tak.
No niestety.
Kochani, bardzo wam dziękujemy za dzisiejsze spotkanie. Było nam bardzo, bardzo miło. Przepraszamy za to spóźnienie.
Ale będziemy się teraz starać regularnie z wami być.
Będziemy, będziemy. U mnie zagościło, u mnie zagościło oświetlenie.
Mamy...
Myślę, że troszeczkę lepiej mnie widać niż na poprzednich odcinkach.
No w tym, w tych te zmarszczki przynajmniej mu wygładzi to światło.
Jakie zmarszczki, kurde, ty masz zmarszczki.
Hm.
Ja mam czoło napięte jak bycze jaja, człowieku.
Daj spokój. No. No szkoda tylko, że jaja... <clears throat> Jaja to są, ale gdzie indziej.
O no.
Ja, chcia, ja chciałem powiedzieć tylko, że dziękujemy naszemu tekściarzowi jak zwykle.
Dziękujemy ślicznie, bo, bo
Mamy już tematy na kilka odcinków, więc się nie przejmujcie.
tak jest.
Dzisiaj jest taki właśnie taki po naszemu, taki odcinek czysto spontaniczny. Słuchajcie, bo my nie przygotowujemy się, chcemy, żebyście to wiedzieli.
Nie, to jest prawda. Jesteśmy po prostu tak ad hoc, bierzemy artykuł. Ja go nawet zazwyczaj nie czytam przed. Po prostu chciałbym być zaskoczony w trakcie czytania.
Dokładnie. Słuchajcie, e, prawo zwyczajowe Stanów Zjednoczonych to jest coś niezwykłego. My poprosimy was o to, żebyście wymyślili własne prawa, które chcielibyście ustanowić.
Otóż to. I, i macie sekcję komentarzy do tego tutaj, tutaj pod spodem.
W tym, w tym celu.
O tu będzie sekcja komentarzy i tam, tam przypniemy wam komentarz i liczymy na wasze, na wasze świetne pomysły.
Dokładnie, kochani, dlatego, że my nie chcemy się przygotowywać. My chcemy być trochę inni niż, yy, powiedzmy, zawodowi youtuberzy.
No, do zawodowych nam dużo brakuje, ale chcemy, żeby to wyglądało tak jak na naszych live'ach, czyli rozumiecie, tak, tak żebyście, żebyście poczuli się po prostu jak na live'ie, jak na programie robionym na żywo.
Dokładnie. Bardzo dziękujemy. Do zobaczenia, słuchajcie, kochani. I jeszcze jedna uwaga. Może być tak, bo my możemy mieć teraz troszkę więcej pracy, że zamiast live'a w któryś piątek będzie e, kolejny odcinek Łoży Szyderców, więc bo może się tak zdarzyć, bądźcie na to gotowi.
Mhm. Może się tak zdarzyć. Dziękujemy, pozdrawiamy was serdecznie. Trzymajcie się i do usłyszenia.
Trzymajcie się, hej!